Witam. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Dzisiaj poniedziałek. Każdy tydzień zaczynamy od promocji, które będą trwały do środy do godziny dwudziestej czwartej. I dzisiaj uruchamiamy promocję na woblery. Będą to na przykład woblery Dorado, te, które widzicie tutaj za mną. Dość szeroki repertuar. Mamy tutaj woblerki podklenia, jazia, brzane. Mamy też woblerki boleniowe, mamy woblerki sandaczowe, mamy też coś pod szczupaka i też woblery do głębszego obławiania rynien za słumkiem albo z ręki, albo w trollingu, jeśli w danym okręgu można trollować. Kolejnymi woblerkami, które mamy, mamy teraz w promocji, będą woblery River Custom Baits od Bartka Usakowskiego. Też widzicie je tutaj na dole i praktycznie pod każdego drapieżnika. Są przynęty do powolnego obławiania opasek typowo po sandaczowemu, płytko, płytko schodzące sandaczówki. Są woblery pod, pod bolenia, topwatery tak zwane, są też cykady do prowadzenia ekspresem, są też klasyczne boleniówki ze sterem, większe, mniejsze, także szeroka gama, jeśli chodzi o, o bolki i też sporo kolorów do wyboru. Mamy też tutaj, nie wiem czy o cykadach wspomin- wspominałem, ale mamy cykady do ciężkiego obławia-, obławiania dwadzieścia dwa gramy. Są też e, takie śledzie chudsze, na nieco płytsze rynny, przelewy e, i mniejsze rozmiary. Oprócz tego e, Bartek też robi fajne woblery trociowe i pstrągowe, e, ale one co niektóre też by się nadawały pod na przykład klenia i są też, tak jak tutaj widzicie, kleniowe bączki z takim jajeczkiem, jajeczkiem dowieszanym, żeby troszeczkę tego woblerka, żeby troszeczkę tego woblerka dociążyć. I jeszcze oprócz tych dwóch producentów będzie promocja na wszystkie woblery od Savage Geara. I tutaj mamy w, w Savage'u są twitchki. Twitchki, już Wam mówię, są cztery i pół centymetra, siedem, przepraszam, pięć i pół centymetra i sześć i pół. Są też mniejsze i większe cykady. Są też woblerki ze sterem, tak zwanym S D R-em Gobi Crank, cztery centymetry, pięć i pięć i pięć i osiem. Tak? No tak. <laughs> Się zamotałem przez chwilę. Tych twitchków jest sporo, są też popery od Savage Geara. Jak sobie tutaj zerkniecie trochę tych poperków, cztery i trzy centymetra, sześć osiem jest. Są też wirujące ogonki tak zwane. W ten weekend troszkę okoni na nich, na nie połowiliśmy. Co prawda żadne giganty nie, nie wyjechały, ale jak najbardziej na okonia te przynęty się nadają.
Także to mamy w promocji. Pamiętajcie, promocja trwa do środy do godziny dwudziestej czwartej. A ja teraz idę tutaj do Adasia, naszego mistrza nad mistrzami. Adasiu, proszę, podłącz się
Do respiratora?
do respiratora. Znowu niech nas połączą e, więzy, więzy audiotechniczne.
Może już nie. Może nie. Marcinie, chodź od razu.
I poprosimy też Marcinka, żeby nam pomógł. Adasiu, jak weekend? Powiedz. Nie, najpierw powiedz, jak przeżyć poniedziałek. Jak żyć, panie Adamie? Jak sobie poradzić z tym poweekendowym luzem i wejść w tryb pracy, tak żeby być w stu procentach wydajnym.
Ciężko będzie, bo, bo mimo, że zmarzł...
Jak żyć? Mów do mikrofonu.
A.
<laughs> Jeszcze się nie podłączyłeś.
Czekaj, ładuję się. Mimo, że zmarzłem, to pojechałbym na nowo.
Nad N, nad N-kę.
O, tu jesteś.
O, i gra muzyka.
Czekaj. Dobra.
O, tutaj jest całe, całe okablowanie.
Będzie pan zadowolony. Okej.
No i jak z tym poniedziałkiem? Jak go przeżyć?
Jedziemy na ryby?
Dzisiaj?
No.
Nie. Ja już więcej na żadne ryby nie jadę.
A. Ze mną.
Ale nie, ogólnie. Opowiemy o tym w innym materiale. Ehm, dobra, Adasiu. Kończymy dzisiaj tematykę e, akcji wędek. I dzisiaj pokażemy wędki najwolniejsze z najwolniejszych, e, tak zwane krowie, krowie ogony.
Mhm. Super fasty. Tak, tak.
Nie wiem, jak pracuje krowi ogon, ale coś tu musi być, bo wielu wędkarzy tej nomenklatury rolniczej używa e, co do tych wędek.
Jak pracuję. Znaczy bardzo,
E, akcja, ta, akcja slow, bardzo wolna, najwolniejsza jakie mogą być.
po prostu bardzo wolniutkie. Używałbym ich do opadu stricte sandaczowego, nie żartuję.
Koguty <laughs> z trzydzieści gramów.
Ty kogut i ona stoi, nie możesz nic zrobić.
Nie, dobra, a po, pokrótce. Po co, do czego nam takie wędki służą? Ta wolna akcja, co ona nam daje?
Ale za mnie zapytałeś, ja nigdy takimi wędkami nie łowiłem, wiem, ciężko powiedzieć. Nie, ogólnie wędeczki są bardzo wolne i z tych, co tutaj mamy, to są do połowu właśnie białorybu, czy też yy, paszoków.
Trout area, profesjonalnie trout area.
Tro... Okej, paszoków.
<laughs> Nie, tęczaków, ogólnie do łowienia tęczaków.
Tęczaków, tak. Postaw tu, Marcinie, ja tu zabiorę.
E, łowią wędkarze tymi wędkami białoryb, łowią też jakieś okonki, kleniki, jaziki.
Mhm.
Do najlżejszego łowienia, najlżejszymi przynętami, jakimi tylko się da. Ja na przykład na paszoki, jak jeździliśmy, to zakładałem sam haczyk i przynętę, bez praktycznie żadnego dociążenia.
Tak. Czy na mormyszki.
<laughs> Też łowią mormyszkami.
Dawaj, zobaczymy, jak to się ugina, Marcinie.
Poczekaj, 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 bo zastanawiam się, czy wszystko dopowiedzieliśmy. Najlżejsze łowienie, bardzo fajnie te wędki trzymają rybę, jak już się wepnie, bo one od razu wchodzą w ugięcie ostateczne i szczytówka niemalże dotyka dolnika. Fajnie tak. Trzyma rybę, jak już uda się ją wciąć, do łowienia najlżejszymi przynętami. Przede wszystkim te wędki wiodą prym w takim okresie, można powiedzieć, pozasezonowym, czyli początek roku, jak nie ma zimy, styczeń, luty, marzec do przedwiośnia, kiedy za specjalnie nic się nad wodą nie dzieje. Jeszcze mamy wyłączone większe drapieżniki do maja lub czerwca. Coraz większa rzesza wędkarzy e, łowi.
Ale masz ty do powiedzenia. <laughs> Łes.
O.
Łes. No dobrze, dobrze, dobrze.
No i wybiłeś mnie, wybił mnie z rytmu. Marcin, zhejtuj go. Poczekaj, bo ja jeszcze nie skończyłem, ja dopiero zacząłem.
Poczekaj. A.
E, bardzo prężnie rozwijająca się e, gałąź spinningu e, i przede wszystkim też trzeba pamiętać o, to, o tym, że na te ultra, ultra lighty, najlżejsze przynęty praktycznie zawsze coś się złowi.
Dokładnie.
Zawsze, zawsze coś siądzie, nawet jak nie ma drapieżnika,
Jak nie ukleja, to jelec, jak nie jelec, to, to płotka i tak wiesz.
kara, karaś, liny, e, karpie, tak.
Karp.
Wszystko, wszystko praktycznie można e, tym złowić.
<laughs> Karpa. Jelca. Tak.
Im lżej łowimy, tym większa szansa, żeby cokolwiek wydłubać w tych naszych podstawowych.
Tym bardziej teraz chyba na Mistrzostwach Polski już się liczą właśnie jelcy, ukleje i łowią na mormyszki takie małe rybki i wygrywają. No, chyba, tak mi się wydaje.
Dobrze, to nie będziemy się z Adasiem kłócili, bo Adaś jest zawodnikiem z górnej półki.
Tak. A Paweł zawsze, wiesz, jak się rozkręca, tak gada, przy piciu też, ogólnie szatanów. I gada, gada, wypija, potem ja piłem i znowu musisz mu polać.
A ja nie piję.
<laughs> On się potem pyta, no ja piłem? No nie, no i...
Nie ma czegoś takiego w moim życiu w ogóle.
Nie no, oczywiście. Dobrze, pierwszą wędeczkę
Adaś, jak pra- Adaś prawdę mówi tylko wtedy, jak się pomyli. <laughs> Słuchaj, dobra, pierwsza wędeczka, pokażemy, co to jest.
od Mikado, wyrzut od zero przecinek pół grama do dwa i pół.
Od zero przecinek pół do dwa, do, do dwóch i pół grama.
Tak.
To jest Sensor X wędeczka. Też ona jest fajnie skrojona, bo tu mamy, pokaż, cieplutki koreczek, jest drewienko egzotyczne, krótki dolnik.
Egzotyczny. No takie...
Te wędki są z rodzaju tak zwanych też jednorękich bandytów, bo tu praktycznie nie ma dolnika. W tej wędce pracujemy samym, samym nadgarstkiem, nie jest nam potrzebny duży dolnik, nie łowimy dużych ryb, nie ma dużych przeciążeń.
Zaraz się kończy za nadgarstkiem. Dobrze, chcesz zobaczyć, jak się ugina?
Tak, chcemy zobaczyć, jak się ugina.
Proszę bardzo.
Czekaj, oddalam się. Śmiało, Marcinek, może uda się złamać kiedyś którąś.
O, widzicie? Wędka praktycznie aż do, dotąd się ugina cała.
Mhm. Od razu calutka.
Dokładnie. Dlatego dobrze trzyma rybę, tak?
Ale ten karaś chodzi.
Ups.
Dlatego dobrze trzyma rybę, jak się wetnie. Nawet jak się zdarza, że gdzieś tam jaziki za końcówkę lepy się czepiają, no to jest dużo większa szansa, żeby taką rybę złowić.
No i sześć.
I co, ile wędek złamaliśmy? Żaden nie. One lekko się zsunęły, nic się nie dzieje.
Akurat ten Carabus za tysiąc sześćset złotych.
Pokażmy. O, to też jest ciekawa wędka.
A, też Mikado.
Tak, też Mikado. Tu sobie przybliżmy.
Proszę.
To jest Katsudo. sto dziewięćdziesiąt osiem, sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów od pięciu do pięciu, pięciu, od, od zero przecinek pół do pięciu gramów.
Kotsudo. No już widzę, że Fuji uchwyt, wiesz.
Yy, jąkam się, kurczę. Poczekaj. I tutaj mamy takie metalowe wstawki.
Ciekawe podzespoły, no.
Ten dolnik, tak, ten dolnik jest dość, dość ciężki poprzez to, to mocowanie, ale niektórzy wędkarze lubią czuć po prostu, że coś trzymają w ręku. Takie dociążenie.
Marcinie, czyń swoją powinność. Coś tutaj, proszę.
I to samo. Od razu wędka idzie w pół.
Ciężko by było bolenia sześćdziesiąt na to wyjąć, ale spróbujmy.
<laughs> Zatrzymać mogło być ciężko.
Dawaj następną.
siedemdziesiąt pięć ze spójni.
Masz. Trzymaj.
Imperator jakbyś na to założył, go złamał.
U, po pierwsze, nie, to wiesz co, takie większe przynęty, to wtedy wiesz, tu otwierasz kołowrotek i tak rzucasz ręką. A, wiecie, a wiecie, że ja kiedyś, kiedyś, kiedyś pojechałem
Ale takim lasem tak.
Ty na Imperatorze to ta wędka to...
na, na Narew, pojechałem tam za Pułtusk i miałem jakiś tam pikierka, miałem, nie wiem, jakiegoś delikatnego do czterdziestu gramów. Człowieku, tam czterdzieści to przeleciało. To wiesz, oliwki mocowałem i normalnie otwierałem kołowrotek i rzucałem ręką i wiesz, blokowałem.
Da się?
Nie, da się?
Da się.
A czy połowiłem to drugie?
Potrzeba matką wynalazku.
Dokładnie, proszę, karabusik.
O, też fajne wędeczki. Sporo ich w zeszłym sezonie sprzedaliśmy.
O, do góry nogami ci dałem, to to masz tak.
Głównie dla wędkarzy, którzy łowią tęczaki. Tutaj jest wędka od zero przecinek trzy do dwóch i pół grama. Generalnie te wędki są dość krótkie, nie potrzebujemy tutaj długich kijów.
Szybka wędka.
<laughs> One się gną pod własnym ciężarem.
Hmm. Petarda. O, proszę.
O, ta chyba najmocniejsza ma takie ujęcie.
I od razu.
O.
To ugięcie też pozwala właśnie takimi najmniejszymi przynętami nawet fajne odległości rzutowe uzyskiwać.
No i zostały nam dwa ostatnie kijki od Savage'a. sto osiemdziesiąt trzy od zera do dwóch.
Pokaż, Adaś. Tak, najlżejsza wędka, najlżejsza wędka z, ze stajni Savage Geara.
S G dwa. Ale do góry nogami ci dałem, to nie ma.
Podobno, podobno można ją sporo przeciążyć, takie nas opinie, nas opinie to są.
Zaraz sprawdzimy.
Ona chyba będzie najsztywniejsza z tych wszystkich przesztywniona.
To, ale w ogóle na łączeniu jest taka przesztywniona. Widzisz, akurat w te, na tej widzę, no nie?
No to jest wędka dość budżetowa, więc też tutaj nie możemy oczekiwać petardy.
Tak, sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych kosztuje. No i na pewno seria dużo wyższa, czyli parabelka.
Parabelka. Najmniejsze, najmiększe.
A, człowieku, dwa piętnaście od trzech do dziesięciu.
Czekaj, jak się, bo ostatnio mnie wędka zhejtował, że się nie mówi najmiększe, najbardziej miękkie. Seria Parabellum, najbardziej miękkie wędki ze stajni Savage Geara, jeśli chodzi o
Czyli Marcinie, ty jesteś najbardziej miękki z nas trzech. <laughs> Bo nie można powiedzieć miękki.
Półliściaste.
A, półliściasty jest. No sam się tak nazywa.
półliściasty.
No jedno liściasty już dobra.
Ale w Marcinie drzemie wielka moc, którą, która kiedyś się w nim obudzi.
No trzymaj. Proszę bardzo.
Oho,
Trzymaj.
No trzymam, trzymam.
pięknie. Pokaż, Adasiu, jeszcze jakie ona ma parametry.
A już mówiłem.
Mówiłeś?
dwa piętnaście od trzech do dziesięciu gramów.
A to ja cię jak zawsze, jak zawsze cię nie słuchałem.
Czyli taka najmocniejsza z tych wszystkich, co...
A później dwa razy mu się polewa.
A tak, a potem...
dwa piętnaście, trzy do dziesięciu.
Ja, ja piłem... No. Potem schodzi z łódki, ja byłem z pieskiem czy bez? <laughs>
Złowiliśmy coś?
Do weekendu, jak było wędkarsko, nie będziemy nawiązywać. <laughs> Było fajnie.
Było fajnie, było przyjemnie, ale pojawi się na kanale oddzielny materiał a, a propos naszej ostatniej eskapady.
No, du- dużą wodę zwiedziłem. Tak?
E, tak, także to w swoim czasie. Może jutro, pojutrze zobaczymy, jak, jak będziesz z czasem.
Dobra.
Coś jeszcze dopowiemy? Czy wszystko powiedzieliśmy?
Nie dziękuję. Nie dziękuję.
<laughs> Nie, dziękuję.
E, także tak, na dzisiaj to tyle.
Także tak.
Mamy, mamy nadzieję, że udało się e, troszeczkę temat tych akcji wędek e, przybliżyć. Na tym tą tematykę zakończymy. E, Was jak zawsze zachęcamy do komentowania, jeżeli macie swoje inne spostrzeżenia, zdanie na dany temat, to się wypowiadajcie, jak zawsze z zachowaniem względnej kultury. Wasze komentarze też są dla nas inspiracją do tworzenia kolejnych materiałów, także podrzucajcie ciekawe pomysły. My te wszystkie komentarze czytamy. O tym, że Adaś jest silny jak tur i wygląda jak Arnold Schwarzenegger.
Pro.
O tym, że Laska jest, ma aspiracje, żeby robić karierę w Hollywoodzie i o tym, że Guga, <laughs> i o tym, że Gugała się jąka i ma parcie na szkło.
Bollywoodzie.
My to wszystko czytamy. Sprawia nam to dużą przyjemność. Także życzymy miłego poniedziałku i spokojnego tygodnia. Trzymajcie się, piąteczka.